Cześć, witajcie na kanale Danvield na Filipinach, z tej strony Dawid. Dzisiaj się tak kręcę po markecie. No i pomyślałem, że pokażę wam, jak wyglądają ceny w mniejszym miasteczku na prowincji. No i również pogadamy sobie o paru tematach, bo dużo się dzieje, także zapraszam.
Makalupit sa naagian kay nakasipin nakadagsoy pakman. Sila mo gingon na mong bilaki gahi. Suya lang mo amo ang pinakagahi. Amo gasuka pinakagahi. Pero kasing-kasing na mo humok di siya gahi.
Pokażę wam na przykładzie jednego sklepu ceny, jakie są dzisiaj. Okej, zacznę od bananów. U mnie możecie kupić tutaj w mojej okolicy La Catana za pięćdziesiąt peso za kilogram. Są też jajka, to są jajka z farmy, tylko że one są nieznaczone, nie mają tych kodów kreskowych. No jestem ciekaw, jaka jest różnica. No i tu możecie dostać nawet takie wielkie, naprawdę duże. No i one zazwyczaj są osiem, osiem piątka, że tak to wygląda. E, tu macie cebulę, tak zwany sibuyas, no i to macie dwieście peso za kilo. Podrożało strasznie. E, Pila potatoes per kilo?
Ah, sixty-five.
No, ziemniaki macie tu po sześćdziesiąt pięć peso. Pila tomato?
sixty-five, sir.
O, no widzicie, też sześćdziesiąt pięć peso za e, pomidora. Tu macie czosnek siedemdziesiąt za kilo. No kapusta jest taka malutka, to też widzieliście. No i tu widzę, jest moje ulubione warzywko, ale zobaczcie sobie, co się dzieje. To są już generalnie takie, które e, zaczynają puszczać e, także do ziemi. W tej, w tej pozycji można to włożyć i on zaczyna rosnąć. Potrzebuje duży taki, e, że tak powiem, wspornik, żeby to rosło. Ogóry typowo na Filipinach to macie takie. No i papryczki rosną też małe, nie? Marchewki to wszystko u nas jest. Macie makarony. U nas raczej ich nie dostaniecie, to jest do, do bichona. No i co tu jeszcze jest? O, to jest mój ulubiony makaron. U nas możecie kupić odpowiednik mie, to jest do pancit canton. Ja też na nim robię rosół, bo gdzieś tam bardzo zbliżony jest. No i tu możecie dostać i inne różne makarony. Są też w takich malutkich saszetkach, tak jakby na jedno użycie. No więc e, ogólnie jest taka mania saszetkowania na Filipinach. Wszystko się kupuje w małych jakichś tam plastikach. No i te plastiki później wiecie, gdzie lądują, także tak to, tak to wygląda. Pokażę wam jeszcze, o tu widzicie, dojrzałe kokosy. Zastanawiam się, czy gdybym wziął takiego, czy na lotnisku się doczepią. Piszcie, czy macie jakieś tam doświadczenia z tym związane, bo przyznam szczerze, bym sobie posadził w domu, w doniczce.
No i tu macie węgiel drzewny. Węgiel drzewny jest w takich właśnie torebkach sprzedawany, popakowany. No i to jest węgiel drzewny zazwyczaj pochodzenia właśnie drzewa kokosowego, albo to są resztki z łupin z kokosa. Także tak to wygląda. No, pokazuję wam na, na przykładzie jednego właśnie takiego sklepu, co tu możecie e, znaleźć. Tam w oddali widzicie jest Tanduay. O, Tanduay to jest taka norma. Zazwyczaj ludzie właśnie piją Tanduay. Jest i kot, ale on raczej nie pilnuje niczego. No, także tak to wygląda. Jest też squash. To jest takie z rodziny dyniowatych. Rośnie bardzo dużo miejsca, jakby to powiedzieć, zajmuje. No i tyle. Dobra, ja się biorę, także to tyle, co wam chciałem pokazać. No i przyprawy, tak jak wspominałem wcześniej, macie kawę nawet trzy w jednym, różnego rodzaju, wszystko jest w saszetkach. Także ja się zbieram, jadę dalej, no i pogadamy sobie dzisiaj, bo jest trochę ciekawości. Dobra, zakupy zrobiłem. Dzisiaj taki zakupowy dzień. I zanim poruszę te istotne tematy, które dzisiaj dla was mam, to pokażę wam dwa miejsca. Jedno, w którym jestem teraz, i drugie to będzie tam na dole, też w moim sąsiedztwie, gdzie są stawy hodowlane. To wam taki zrobię jakby update, pokażę też kawałek dalej, co tam jest. No a tu wam chciałem pokazać właśnie po deszczu, jak wygląda droga. Jest taka alejka. O, widzicie, płynie rzeka akurat, bo popadało. Ostatnie dni to wam powiem szczerze, jest deszcz za deszczem. Jeszcze teraz jest jakiś czerwony alarm, bo idzie tajfun. Parę dni temu samolot w Cebu koreańskich linii lotniczych przy lądowaniu po prostu wypadł z pasa. No i cały nadaje się na złom. Możecie sobie wyszukać gdzieś tam w internecie. Także zobaczcie, jakie tu są widoki. Tak ludzie mieszkają. Jest takie miejsce, gdzie widzicie, jest płotek z bambusa. Tu macie karabała młodego. E, kury oczywiście. No i to są fajne miejsca, bo, że tak powiem, jest to trochę dalej od cywilizacji i mogą ludzie tutaj żyć w taki, jakby to powiedzieć, spokojny sposób. Dziewczynka niesie pusty pojemnik na wodę, a tak ludzie tu po prostu żyją. Jeżeli nie masz studni, to musisz gdzieś dalej iść. I, i tyle. Tu widzicie, są jakieś takie schody do góry. Nie, nie będę tam szedł, bo pewnie to już jest jakaś część, powiedzmy, czyjaś prywatna, albo może się tam przejdziemy. Widzę, że jest w miarę fajny widok. Ciekawe, czy mi światło kamery pozwoli wam wszystko pokazać. Może tu będzie jakiś fajny punkt widokowy, widzicie? Kamienie, drewno leży.
Tu sklep. Mayon Hapon! No nie odpowiadają nieznajomym. <laughs> Widzicie, jak fajnie wszystko z kamienia zorganizowane? To jest właśnie to, co mi się podoba. Są takie miejsca, gdzie jest zachowany jakiś ład, porządek. Widzicie. Mayon Hapon! Is there something overlooking there? Up? No to idziemy. Mayon Hapon! Idziemy, zobaczymy, co tam jest u góry ciekawego. Mamy kurę za przewodnika. Widzicie, tu fajna kompozycja kwiatów. No i te murki z kamienia. Sam u siebie w domu mam taki jeden. Gdzieś tam gustuję w tych rzeczach. O, tu macie dragon fruita. Tego kaktusa. W cudzysłowiu. No, już jesteśmy. Tutaj mamy taki widok. Specjalnie się tutaj wybrałem, żeby wam pokazać właśnie, jak żyją ludzie. W jaki sposób organizują sobie przestrzeń do życia. Jedni lepiej, drudzy gorzej. Przejdziemy się tutaj dalej. Tu widzicie klatki na kury. Ogólnie kury to nie potrzebują kurnika, bo potrafią tak losowo sobie żyć, nie? Także przypadkiem znalazłem fajne miejsce. Zobaczymy, jaki tam jest punkt widokowy. No widzicie, zobaczę, jak wygląda to z tyłu. No jest dosyć stromo, ja też trochę się zdyszałem i powiem wam szczerze, że na piechotę co dopiero jest tutaj wyczyn, ale na motocyklu czy skuterze tym bardziej. No widzicie, tutaj się wchodzi w taki kwiatowy raj. Naprawdę super, jest taka cisza. Aż czuję się jak intruz, powiem wam szczerze. <laughs> No i tutaj nie wiem, czy to jest dalej czyjeś. Widzicie, jest takie kamienie niepoukładane. Wow, zobaczcie. Piękne miejsce. No ale tu już jest czyjeś pole kukurydzy, że nie będziemy dalej szli. Słuchajcie, zabiorę was w te drugie miejsce i poruszymy jakieś istotne tematy. Mają hapon! Is there something overlooking here?
Soroy dai, soroy.
O.
Nindot sa lugar.
Oh, nindot kay lugar oh, kita tabok.
Oh, yeah.
Oh, mais, oh, mais.
Oh, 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 oh.
Oh, patalan sa kalamay, asukar oh.
Yeah, I know that place. Very beautiful. Powiedziałem mu, że właśnie jest piękny, piękny widok, piękne miejsce na zasadzie, bo lugar odnosi się do miejsca. Dobra, ja już wracam z powrotem. Pokażę wam te drugie miejsce, przeniesiemy się tam na dół, no i opowiem wam parę ciekawostek. Jak się wam w ogóle podobają takie update'y, czy was to interesuje, co się dzieje na Filipinach, czy jest ta wiedza dla was w jakiś sposób pomocna. Piszcie, komentujcie, a ja się teleportuję w te drugie miejsce. Do zobaczenia za sekundę. Po drodze się jeszcze zatrzymałem, coś wam pokażę. Słyszycie ten taki dźwięk, taki ma, ma. Wiecie, co to jest? To są żaby. Tutaj żaby nie rechoczą, tylko tak właśnie me, me. Jakby to były jakieś krowy albo coś, nie wiem. Tak to brzmi. Po drodze jeszcze wam pokażę taki wodospad właśnie, który się stworzył po, po deszczu i to tak wszystko ścieka do głównej rzeki. Jest bardzo wiele takich miejsc, gdzie na przykład ludzie mają postawione takie budki. Obok jest rzeka. No i tutaj zazwyczaj robią pranie, nie? No i są jakieś sznury, na których możecie powiesić, wysuszyć. Nawet jak pada, to jest szansa, że po prostu coś z tego będzie. No i widzicie, akurat po deszczu to taki żur płynie, ale ogólnie przyjemne miejsce. Zacienione są banany. No i najważniejsze to a, właśnie bambus, nie? Ten bambus robi taki klimacik, daje taką ścianę, wręcz z cienia zawsze jest chłodniej pod nim. Że okej, obiecałem wam moje rejony, to przeniesiemy się na drugą stronę. Dobra, zakupy zrobiłem, zdążyłem je zawieźć do domu. Tak notabene zobaczcie sobie, ile jest bez, bezpańskich psów, że to tak nazwę. Jest ich naprawdę dużo tutaj. No i tyle, poopowiadam wam coś. To jest też moja okolica, zobaczcie sobie liczniki energii elektrycznej, już cyfrowe, ale nie osłonięte w ogóle niczym, także tutaj pada deszcz na to. No i tutaj są stawy rybne. W innym odcinku pod tytułem Moje sąsiedztwo możecie sobie zobaczyć, to jest też ta okolica, tylko jestem trochę w innym miejscu. No i tu macie te piękne stawy. Piękne, bo nie są w miarę jakoś tam zaśmiecone, także się tutaj przejdziemy. Co wam dzisiaj chciałem powiedzieć? Zauważyłem, że na Filipinach obecnie proceduje się jakieś zmiany w prawie imigracyjnym. No, powiem tak, nie będę się nad tym na razie skupiał, bo dopiero co, jakby to powiedzieć, liznąłem temat tak pobieżnie, ale wygląda to tak, że Chcą e, na przykład zmienić e, zasady, kiedy trzeba mm, ten e, Exit Clearance Certificate, e, czyli to jest przy wylocie, tak, że tam nie macie jakichś, powiedzmy, zobowiązań wobec państwa albo czegoś nie przeskrobaliście, jakichś mandatów nie opłaciliście, e, czy nie macie jakiegoś na przykład, nie wiem, sprawy w sądzie i chcecie na przykład uciec, nie? No i dotychczas było tak, że jeżeli na Filipinach siedziałeś e, sześć miesięcy, do sześciu miesięcy, przepraszam, to e, nie musiałeś takiego dokumentu, e, że tak powiem, załatwiać, nie? E, następnie, jeżeli przekroczyłeś e, pół roku, no to trzeba taki dokument było załatwić na lotnisku. No i to tam jakaś opłata jest śmieszna e, na lotnisku. I teraz kwestia jest taka. Na lotnisku można było załatwić to tylko i wyłącznie, kiedy przekroczyliście półroczny mm, pobyt, ale nie przekroczyliście rocznego. Jeżeli byście przekroczyli na przykład roczny, no to jest kwestia tego typu, o widzicie, jakaś impreza, jest kwestia tego typu, że trzeba było się wtedy udać na przykład do, do Cebu lub do Manili, no i <clears throat> w tak zwanym głównym biurze imigracyjnym dla danego regionu załatwić. Zobaczcie, jak sobie ryby skaczą. Jest naprawdę dużo, dużo ryb. Głównie to tu są tilapie, nie? Patrzcie, jak pięknie skaczą. No aż, aż się same rwą z wody, nie? Jak coś, coś leci, głodne pewnie. No, także to tak wygląda. No i te zmiany, które chcą wprowadzić, to mają być takie zmiany, że po prostu teraz wszyscy będą e, załatwiać sobie ten Exit Clearance Certificate, e, nawet jeżeli zostaniesz, e, powiedzmy, do miesiąca czasu. No i gdzieś tam są komentarze, że e, niby to jest tam tłumaczone jakimś wzrostem przestępczości. No moim zdaniem to powiem tak, no to jest znowu sięganie do e, kieszeni turystów, tak, żeby turyści wyskoczyli z ze swoich jakichś srebrników jeszcze przed wylotem, tak? No tak to, tak to wygląda. Zresztą jest coś takiego przecież jak podatek, jak się wylatuje, to w cenę niektórych biletów jest to wliczone, w inne nie i, i trzeba też to zapłacić. Zobaczcie, jaka jest piękna okolica. Tak to, tak to wygląda. Zastanawiałem się w sumie, co wam nakręcić. Widzicie tu jakiś gumowiec. Miejmy nadzieję, że nikt nie wpadł. Zastanawiałem się, co wam nakręcić i myślę, że właśnie takie widoki tutaj lokalne z, z tej wioski będą tym czymś ciekawym, czego wam no, inni youtuberzy mogą nie pokazywać, bo e, ja podejrzewam, że większość e, prowadzi taki e, tryb bardziej rozrywkowy albo jakiś poradnikowy, gdzieś tam pokazując jakieś powiedzmy kwestie związane z przepisami, z innymi rzeczami. Ja w dzisiejszym odcinku oprócz tego właśnie, że poruszyłem tą kwestię zmian tego prawa imigracyjnego, to jeszcze wam dopowiem, że tam padały takie komentarze, że może się zmieni wiza, bo kiedyś była wiza na dwadzieścia jeden dni, z tego co pamiętam, jeżeli nie, to poprawcie mnie. Zrobiło się z tego trzydzieści dni, no a teraz gadają niby, żeby zrobić z tego dwa miesiące, nie? No ale jak wiecie, to wszystko się rozchodzi o pieniądze i Filipiny raczej nie będą skore, żeby dawać tak po prostu sobie za free następny miesiąc gratis. Zresztą no i tak widzę, widzę teraz ceny się trochę zmieniły, trochę wzrosły, no jest to niby związane z tym celebrytą dziewiętnaście, no trzeba się jakoś odbić. No i to tak, tak mniej więcej wygląda, nie? Przespacerujemy się tutaj, zobaczymy co i jak. O, widzę, chyba reagują na mnie, bo specjalnie jak przechodzę tutaj, to, to basy aż, aż dają. <laughs> Eee, co wam powiem? Eee, z takich ciekawostek filipińskich, e, co ostatnio się wyklarowało. E, Mówiłem wam o tym, że doszło tutaj do postrzału e, właścicielki sklepu, która dostała dwa strzały w brzuch. No i tam ludzie roztrząsali, że to może na tle rabunkowym. Wyjaśniło się. E, Okazało się, że kobieta była po prostu czyjąś kochanką, komuś się to nie spodobało, no i ktoś postanowił wziąć, że tak powiem, tam prawdopodobnie nająć kogoś, bo to o to chodzi, no i wyrównać rachunki po, po swojemu w taki trochę nie, niefajny sposób. Widzicie, bajtelek bez galotek leci. To jest taka wolność, że hej, hello! O, także tu wam pokażę. Chcę wam jedną rzecz jeszcze wytłumaczyć. Niektórzy z was pewnie myślą, że pokrycia dachowe robi się z liści palmy, tak? Owszem, ale to nie jest palma kokosowa, to jest inna palma. Ja już chciałem ją wcześniej pokazać, byłem w takim miejscu, ale tam mi się niestety nie udało nakręcić żadnego materiału. E, także może tutaj uda mi się pokazać, jak to wygląda. No i to są, powiem tak, jeżeli byście chcieli to zrobić z palmy kokosowej, no to ten, ten dach nie będzie trwały. E, także robi się to właśnie z tej palmy, ona tak rośnie troszeczkę inaczej. E, no i przede wszystkim liście są sztywniejsze, takie jakby e, woskowane. Także ta palma się nazywa nipa, stąd też właśnie się mówi, że to jest nipa hat, nie? No i ona tak rośnie właśnie, widzicie, pojedyncze liście do góry, ona nie osiąga jakiegoś specjalnego e, wzrostu, także to w taki sposób bardziej e, wygląda, nie? No i widzicie, ludzie sobie tak żyją, nie ma żadnych ogrodzeń, tu są jakieś krówki, teren lekko taki zalewowy, podlany, golasek leci, tu sobie ktoś jedzie skuterem.
No, powiem wam tak, no, na Filipinach, e, za co lubię Filipiny? Za to przede wszystkim, że jest wolność. Filipińczycy, jacy są, tacy są, nie są idealnymi ludźmi, bo wszędzie e, my mamy wszyscy wady i zalety, ale to, co trzeba im przyznać, to, to jest to, że są bardzo gościnni, nawet jeżeli by byli bardzo biedni, to naprawdę ta gościnność to jest wow. Tu widzicie, jest taki mostek zrobiony betonowy, tam nie będziemy przechodzić, tam są domy czyjeś. Tu macie, widzicie, studnię. I co ciekawe, właśnie tu wam powiem tak, na większości wysp, szczególnie małych wysp, jeżeli jest woda w kranie nawet, to ta woda jest słona, także, znaczy może nie tyle słona, tak jak wiecie, w, w morzu, ale jest po prostu, ma taki słony posmak, także ta sól się, sól się gdzieś tam dostaje, nie? No i tu widzicie, jest parę domów. Przejdziemy się, co tam dalej jest. Tu jest pewnie jakiś taki coś a la wał. On jest zrobione sztucznie, bo tu widzę, że tu są śmieci, wszystko tutaj jest. Będę się chciał postarać wam pokazać jedną taką nipę. O, właśnie, może sobie tutaj tą sięgnę. Zobaczcie sobie, jaki jest sztywny liść. No i te, te liście są zupełnie inne jak ta palma e, kokosowa, nie? No i z tego się robi właśnie pokrycia dachowe. Przejdziemy się kawałek dalej. Ja tu jeszcze nie byłem, nie znam tej okolicy, także tu tak trochę po omacku idę. O, i tu widzicie, tu macie kryty dach właśnie jakąś taką nipą, ale to już jest, jest przeszłość, bo ona jest bardzo zniszczona, poszczępiona, już powinna być wymieniona dawno. No, widzicie, macie takie tyły. To dzisiaj was zabieram w taką dziką podróż, nie? Jak żyją ludzie na prowincji. Tu jakieś ogrodzenie prowizoryczne z pozostałości z drewna. Ktoś tam kiedyś mi pisał, że tu się dużo drewna marnuje. To wam powiem szczerze tak. Leży tu tyle drzewa takim odłogiem gdzieś rzucone i nikt z tym nic nie robi, nie? Jak jest później potrzeba coś ugotować czy coś, to oni dopiero biorą maczety, ciach, ciach, ciach. No i biorą to wszystko jakoś tam ciupają, nie? O, tutaj coś biegło, nie wiem, czy to był szczur albo krab. No i tu jest muzyka. Leży jakaś pozostałość rowera. Kobieta pranie ściąga. Co tu jest dalej? Tam widzę jakiś typowy native house, czyli ściany zrobione z amakana, no i pokrycie dachowe z nipy. Tu mają świnki. Hello! No i tu macie stary dach, taki mocno już przyniszczony.
No i można powiedzieć, że tu jest taka pewnie wioska rybacka, nie? Mają tutaj jakieś świnki, widzę, są zrobione takie boksy z drewna. Ktoś sobie posadził kilka palm kokosowych. Niedawno takie dwulatki, można powiedzieć. No i tu widzicie, kury sobie chodzą. Typowa wiocha, nie? Przypomina mi to trochę mm, takie, powiedzmy, wioski gdzieś tam wschód Polski albo... O, jakiś kotek idzie. Hi, Kitty. Jeszcze malutki, widzicie. Hello! No i wyobraźcie sobie, teraz idę, ta droga jest tutaj sucha, ale jak popada, to tutaj potrafi być katastrofa, żeby przejechać. To wszystko pływa, nie? Patrzcie, papaja, ile owoców. Coś pięknego. No, także ja teraz idę z drugiej strony. Byłem tam po prawej stronie zbiornika, co wam pokazywałem te domy z muzyką. No a teraz tu idę na tych tyłach, nie? Tu widzicie, coś było zniszczone. Jest rozwalone jakieś resztówki, drzewo przewrócone całe. No i tak to, tak to wygląda. No i ta droga tutaj idzie, widzę dalej. Tu macie właśnie nipę. No i to też jest dochodowy biznes, bo jak ktoś ma nipę i na przykład ma czas gdzieś tam tą nipę, że tak powiem, zrobić z niej pokrycie dachowe, no to to sprzedaje, nie? No i tu macie drzewo, widzicie, leży tak zupełnie. Ktoś to później wykorzysta. Powiem wam tak, co do muzyki, którą słyszę, bo nie wiem, czy mikrofon to oddaje, to na Filipinach nie ma czegoś takiego jak odsłuch i jakieś takie, nie wiem, estetyka tej, tej muzyki, ten smak. Nie wiem, jak to nazwać w ogóle, ale chodzi mi mniej więcej o to, że po prostu jak leci muzyka, to nieraz harczy ten głośnik, jakby się miał zaraz rozlecieć albo ktoś tam nawrzucał śrub, nie? Nie mają w ogóle jakiegoś takiego poczucia, ta muzyka jest tak przesterowana, że to jest po prostu masakra, nie? No, także jestem tutaj pierwszy raz. O, tu widzę, jest rzeka i zobaczcie sobie, nie? Ludzie tak mieszkają, że tu mają sąsiedztwo rzeki, ponabijane bambusy, żeby się to nie poopsuwało. Z drugiej strony widzicie, macie łódkę. No i to idzie wzdłuż rzeki, w tamtym kierunku macie wyspę Cebu i tam jest ujście do morza. Przeniosę się w inne miejsce. Dobra, wróciłem tu sobie do początku. No i coś wam powiem, tutaj akurat w tej okolicy ludzie sobie mieszkają w takich, można powiedzieć, no prawie szałasach, nie? Jest to taka bardzo prosta konstrukcja, czasami stare domy, tu widzicie, jest fajny smash, a że tak powiem chałupa jest typowo zrobiona z bambusa, kryta właśnie nipą.
No i ludzie mieszkają w taki sposób, nie? Jeżeli chodzi o sąsiedztwo, widzicie, nie mają jakichś ogrodzeń, znają się tu pewnie jak stare konie, albo jest to jedna wielka e, rodzina, bo zazwyczaj na Filipinach tak jest, nie? Ale oni nie mają jakichś potrzeb, żeby tam nie wiadomo co e, mieć czy, czy posiadać. Po prostu żyją, cieszą się życiem, jakaś dobra muzyka, impreza, zrobić leczona i, i tyle, nie? Powiem wam jeszcze coś o pogodzie, bo tak jak widzicie, tutaj jest trochę zachmurzone i zazwyczaj z rana jest fajna pogoda, a później po południu to właśnie ze strony Cebu nawiewa chmury, no i potrafi tutaj padać deszcz i to przychodzą takie dosyć porządne opady, a jak nie pada, no to od godziny piątej do szóstej zazwyczaj tną gdzieś tam komary, nie? To jest taka jedna godzina, kiedy komary kąsają, a później się gdzieś tam stracą, nie? No, także tak to wygląda. Biorę się, widzę, że tu krowa sobie je. Podejdziemy sobie do krowy, bo tak mówię, te króweczki nie są tu jakoś niebezpieczne. Jest to krowa czy byk? Cześć, co powiesz? Co powiesz do moich oglądających? Z byka chcesz wziąć? <laughs> A, boi się. Chyba nie będzie komentarza, niestety. A już myślałem, że coś tu ciekawego będzie. Będę jedynym youtuberem na Filipinach, który, któremu udało się zrobić wywiad z krową, nie? <laughs> Dobra, zbieram się. Tu widzicie, mają e, takie miejsce do gry w siatkę. Już nawet psy na mnie szczekają, widzą, że inny, nie swój. A przejdziemy sobie, to zobaczymy, co tu robią ciekawego. What are you doing, my friend? What's that? You're cutting grass?
Ah, cutting grass.
Cutting
Ah.
grass.
Gigunting ang gra ah, sagbot.
Ah, to make it make it better for uh, good looking.
Oh. Oh. <laughs>
You have a very nice place here.
Very is very nice.
Many flowers here.
Oh.
I'm recording actually uh, material how you are living here at the province. I'm your neighbor because I'm living near here, uh, next
Oh.
And
to the school in Alangilanan.
it's called Alingalanan.
Ah, very nice. How is it with the winds here? Do you have a strong winds here when there is like ulan coming?
Oh.
Oh, it's coming.
Kami ulan.
Ah,
Dagom, dagom.
I see the, the clouds.
Oh. Oh.
It's like day by day, ulan.
Ulan.
Oh.
Ayon sa pa sa Bisaya pa yon no ah panganod.
A. No czasami też kumam trochę Bisaja, także tu wiem, co tu mi gościu tłumaczy.
Ah.
No idą mocne wiatry i będzie padać. How long is the barangay here going? Is there many houses there if I will go along the The, the river?
Ah. Yeah. Alangilanan.
Ah, all everything is Alangilanan.
Oh, yeah.
Ah, okay. What kind of fishes you have here in the pond?
Fair farm.
Tila Saisip?
Saisip. Oh.
What about tilapia?
Tilapia. Bangus. Oh, awa, bangus.
Bangus?
Ah, tilapia.
Bangus? Bangus? Milkfish.
Oh, fish, bangus.
A. No, czyli mają tu rybę mleczną, e, czyli inaczej bangus, milkfish, no i tilapie, nie?
Tilapia, bangus.
No.
Yung sa amin pangalan, yung awa.
A, pangalan?
Awa.
Ała. No, także tak wygląda okolica. Ludzie są fajni, można ze wszystkimi pogadać. Widzicie, że jest miejsce do, do gry w koszykówkę. Także fajnie. Right, I'll be going.
Yeah.
Oh, hello, hippie.
Hippie!
How are you?
How are you? How are you?
I'm good.
Okay.
I'm recording material about my neighborhood. Just roaming around. Looking for some nice people. No, będę się zbierał, bo te chmury, tak powiem wam szczerze, nie wróżą niczego dobrego, a tu z ludźmi by się pogadało i wierzcie mi, że to jest temat krótki, żeby za chwilę jakaś butelka wyskoczyła, pogadać jeszcze, jak jest, wiecie, muzyka do tego, także <laughs> naprawdę super. Zbieram się, także subskrybujcie mój kanał, pozdrawiam, cześć. Pozwoliłem sobie wrócić w miejsce, które znam w moim sąsiedztwie, żeby wam pokazać, jak zakwitło ogrodzenie. Zobaczcie, jakie piękne. Podejdę sobie bliżej, żeby wam pokazać. Całe to będzie czerwone, nie? To jest kwestia czasu, żeby się to całe pokryło właśnie czerwonymi kwiatami, nie? No i całe robi taki efekt. Także wyobraźcie sobie, że można fajnie e, zorganizować sobie przestrzeń, nie? A i ludzie sobie siedzą tutaj na, na ganku przed domem.